Co ich zabiło? Ostatni wpis Monalizy Perez na Twitterze. Ja i Pedro prawdopodobnie nakręcimy jedno z najbardziej niebezpiecznych wideo w historii. To był jego pomysł, a nie mój. Co się wydarzyło? PedroRuiz III postanawia wynieść ich kanał YouTube na zupełnie nowy poziom. Dotąd wraz z Monalizą kręcili filmy o życiu codziennym, wyzwania i czerpali z tego dużo radości. Dodajmy, że para wychowuje trzyletnią córkę, a Monaliza jest w dość zaawansowanej ciąży. Jesteśmy w Hallstatt w stanie Minnesota, w domu naszych bohaterów. Pedro pokazuje partnerce grubą książkę, do której wcześniej strzelał z pistoletu i która zatrzymała kulę. Monaliza wie, że to nie jest dobry pomysł. Kamera, akcja. Pedro trzyma przed sobą encyklopedię. Monaliza dostaje w dłoń Desert Eagle, jeden z najpotężniejszych pistoletów na rynku. Wideo nie wyszło, Monaliza kończy w więzieniu, nożyce okazały się silniejsze niż papier, a Pedro z raną postrzałową klatki piersiowej ginie na miejscu.